Jakby co, wiesz, hamujesz.
Dobra.
W razie co.
Mhm.
Dwie ręce w miarę na kierownicy.
Ojojoj!
<laughs> No.
Ojojoj! O! No dobra, no do wyczucia, do wyczucia.
Tak.
Ale fajnie!
Fajnie, co? To jest przyjemne. Drift jest najfajniejszy właśnie w tym. Marcinowi bardzo dobrze poszło. Marcin od razu driftuje i ze mną rozmawia, więc to jest też od razu jakiś znak, że jest, wiesz, czuje. No ale Marcin ma też samochód tylnonapędowy, co ma 500 koni, więc to od razu z automatu czujesz to po prostu.
Jest fajnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Swoim będę latał.
Piąteczkę.